Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał! <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P. Zobaczcie, jakiego tu mam groźnego krokodyla. Ten krokodyl jest dosyć oswojonym zwierzęciem, yy, gdyż dawałem mu dobre żarcie. On się oswoił i mogę na nim sobie pływać. Słuchajcie, on, jak mu powiem nie ruszaj się, to on się nie rusza. Zobaczcie, tu ma paszczę, tu ma paszczę, tu ma paszczę, tu ma oczy. Jak mu powiem, żeby się ruszał, to się zacznie ruszać. Zobaczcie. Rusz, rusz się. O, widzicie? Zaczął się ruszać krokodyl, ale zobaczcie, w nogę mnie nie ugryzie. W nogę mnie nie ugryzie, nawet paszczy nie otworzy. O. Waruj, nie ruszaj się. O, i krokodyl się nie rusza. Na tym krokodylu można usiąść. Ja wam pokażę. Na tym krokodylu można sobie usiąść i sobie posiedzieć na nim, on jest miękki, bo jest bardzo yy, dobrze odżywiany. Jak widać, jest bardzo miękki. Pokażę wam palcem. O, mięciutki. Uszy ma miękkie. Czy to są oczy? Nie wiem, co to jest. Jest bardzo dobrze odżywiany specjalną karmą i tak mi się fajnie spasł krokodylek. Fajny. Tłusty krokodyl. Jak mi się znudzi, to zrobię z niego zupę z krokodyla, a ze skóry zrobię torebkę dla żony i będzie się cieszyć. Tak. No i to chyba byłoby tyle o tym tutaj krokodylu. Każdy może sobie takiego krokodyla hodować w domu. <laughs> O, można mu nawet na, na, stanąć na, na mordzie, on ci nic nie zrobi. O, jest bardzo oswojony, miły gad. O, jak widzicie. Dobra, kończę ten filmik i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Z J P T V, <clears throat> do oglądania innych moich filmików na kanale, pioseneczek i głupich wierszyków. Także kończę, trzymajcie się, zostawiajcie łapki w górę. Pozdrowienia serdeczne, cześć.